Siemano! Jak widzicie, tutaj mamy coś takiego, coś takiego, tutaj bizon, który był już w filmie Zapowiedź meczu, <laughs> jego stopa i gościnnie Mikołaj Zawada! Tak. Dobra, odsuwaj się, nie pokazuj twarzy, niech to odpada! A! Wiecie co?
Dobrze przyczepiam?
Moi kochani, ja zrobię cięcie i zaraz do was wrócę.
Na swojej twarzy.
To, no już jestem, trochę długo tam to zajęło, ale jak widzicie, mam nowe petki, mam nowiutkie, tutaj <laughs> bizon, o głupi bizon. I zaczniemy od tej oto malutkiej gąsieniczki. Tak, to jest gąsienica, jakby ktoś nie wiedział, to jest gąsienica śliczna. To jest lożka. O, bardziej tak, o, taką. Nie wiem, czy dobrze widzicie, ale ona jest gąsienicą i ma siedem lat. Tak, lożka. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Lożka, uspokój się. Oj, niech leży, niech leży, żyje bizon. I... Ej, no Mikołaj, chodź! Co ty tam grzebiesz w moim pokoju? Um, tu mamy pięknego króliczka, tak? To jest królik, nie pies. To jest królik i ona nazywa się Sandra. Sandra ma dziewięć lat. Ta, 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 ta.
Przesunięte główką.
Dobra. Ten pet shop, o ten o, to jest Juna. I ma siedem lat. Jest takim białym, ślicznym koteczkiem. Biało-szarym w sumie. I, i tak wygląda. No. I oto chyba największy słodziak. Reksio. Tak, Reksio jest ym, brązowo, ym, no brązowo, po prostu brązowo-karmelowym pieskiem. I on jest śliczny. Sami zobaczcie. Zostawcie łapkę dla pieska. Dla Reksia. No zostaw to bizon.
Ten wózek nie ma hamulców!
No i jeszcze dwa ostatnie pet shopy, moi kochani. Oto jest ćwilka. To jest papuszka. I ona ma siedem lat. No, taka papuszka ładna. I ostatni pet shop, którego Iza nie może wczepiać, bo już go pokazuję i to jest ostatni pet shop. I oto jest Puffy. Puffy pewnie już ją widzieliście w jednym odcinku, ale wtedy była żółta. Nie, nie przefarbowałam jej, bo Klaudia, z którą nagrywam, ona ma taką samą, tylko że żółtą, a ja mam różową. Taka Puffy jest rozdymką. Ona bizon!
To nie ma hamulców!
Taki słodziaczek mały! Taki... Iza! Dobra, moi kochani, um, ja teraz chciałabym...
Ty...
Jezus, ten rower nie ma hamulców!
<laughs> Jesteś głupi.
Znikam!
Kolejny głupek. No i kochani, i piszcie w komentarzu, kto się wam najbardziej podoba.
Wraca.
Macie kandydatów. Juna, Juna, tak.
To prawda.
Reksio, Puffy, Puffy, widać ją. Tutaj mamy Sandrę, Ćwirkę i Lożkę. No i moi kochani, papa, miłego weekendu. Jakiego weekendu?
Jeszcze ja, jeszcze ja.
Jakiego weekendu? Miłego tygodnia, żebyście nie mieli zbyt dużo. Oddaj Reksia! Mój Reksio. Ba! Papa! Buziaczki.
Na